Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Witam Państwa. Auto to Nissan Micra, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci, bezkluczykowy, automat. W samochodzie tym zainstalowaliśmy zabezpieczenie CanLock, które skutecznie chroni przed kradzieżą. Już pokazuję Państwu, jak to działa. Kluczyk mamy w środku, czyli tak jakby złodziej miał walizkę albo Game Boya. Próbujemy odpalić pojazd. Auto odpaliło, po czym natychmiast zgasło. Kolejne próby rozruchu kończą się niepowodzeniem. Wystarczy jednak, że wprowadzimy kod PIN. Auto potwierdziło nam przyjęcie kodu. I kolejna próba rozruchu kończy się odpaleniem. Możemy jechać. CanLock zabezpiecz auto.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.